Witajcie ludzie.
Mhm.
Kolejny odcinek, trzeci już. No i jesteśmy w dwunastej rundzie, został nam jeden kotek do zabicia i, i gramy, nie będziemy przedłużać, trzydzieści pięć minut dzisiaj krócej. No, ja zaraz ulepszę sobie podwójną broń.
Au! Dobra, ja go zabiję. Spoko, spoko, spoko. O, zginął!
Wow. <laughs> Udało się! Wow! Ja walę! No nie wiedziałam! Myślałam, że będzie, że już jest skończona.
Ja <laughs>
<laughs> Już nam odwala, dobra. Niech tak będzie. Tak będzie lepiej.
No.
No, właśnie Weronika będzie gadała z Stefanami, ja będę gadała do Stefanów, więc się nie zdziwcie. Ale będzie beka, coś czuję.
Mhm.
Ja, ja będę gadać głośniej, bo mnie nie słychać.
Skaczemy sobie.
Tak jakby coś, ludzie, nie?
A ja wchodzę do windy!
Ja też.
Do windy!
Granaty, granaty, granaty!
Nie!
Jedziemy!
<laughs> Dobra, idź ulepszać. Tylko pamiętaj, że masz ulepszyć podwójne, a nie...
No idę, idę. No już to zrobiłam!
No dobra.
No. Kala, coś tam Jane, fajne. Ale to jest dziwne, bo te bronie mają takie jakby swoje imienia.
No.
Jane, Sally. What the fuck, jakie fajne.
Jane?
Jane coś tam. Czekaj.
Jane the Killer!
Salamati Jane.
I Jane.
Dobra, dobra. Ona ma dwa imienia. Miło. Hm.
No bo są dwa pistolety, no to jak dwa pistolety mogłyby mieć takie samo imię?
Nie wiem. Ale to trochę bez sensu, ale dobra. To ta, ta gra jest...
Rzucamy granaty!
Ta gra jest chora, my jesteśmy chore i to pasuje do siebie.
Granaty, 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 granaty!
Granaty, granaty, granaty!
Chodźmy, bo nas okrążą, zapewne już coś... A nie.
Na naprawdę chcesz tak tego używać?
Ja. Na razie ja. Ale tylko na razie. Dobra, starczy. Jezus, skąd ty się tu... Zostaw! A! Żyjesz?
No, ja tak.
Jeszcze wychodził, bo widziałam.
Mm. Dobra, może chodźmy tu, żeby mieć więcej miejsca.
No debilu!
A.
No daj przejść, bo... Jezu, aż wstałam.
Nie!
A! Gram, gram i wstaję. No weź no, ile ich tu jest? No daj przejść! Kurwa! <laughs> Oj, sorry ludzie. Ale wiecie...
Nie przeklinaj!
No przepraszam! Nie chciałam, nie chciałam, uwierzcie. Ale chodzi o to, że się boję, że zginę, a mam już ulepszoną broń i wiesz, jak to jest. Uwaga! Uważaj! Za dużo! Za dużo! Uciekaj stamtąd!
Zabierzcie mnie stąd!
Nie,
Dlaczego ty mnie zawsze zostawiasz?
Żyję!
Czemu? Ty mnie zawsze zostawiasz samą.
To koniec z wami, Stefany! Koniec dzisiaj! Dzisiaj już koniec!
Jaki koniec? Jeszcze żyjemy!
Koniec z nimi mam na myśli.
Ale ja mówiłam za Stefana, bo miałam gadać za Stefana.
A, A to gadaj takim głosem, ała, żebym rozpoznała.
Dobra.
Najwyżej mnie walną. Uciekaj!
Ja chcę Juggernauta przejść tam. O. Okej.
Jezus, ale jak widzicie, jest strasznie ciężko.
Coraz ciężej.
Tak, już nie ogarniam życia.
Ja będę pewnie co chwilę ginąć, bo Emilia zawsze zostawia mnie samą.
No weź, no ale ja już mam taki swój instynkt, że jak widzę, że jest niebezpieczeństwo, to czasem nie robię z siebie tej bohaterki i nie lecę każdemu na pomoc. Tak mają swoi bohaterzy, czasem robią błędy.
Ale czasami tak zostawiasz mnie samą.
Chciałabym ci czasem pomóc, ale to jest takie pani, panika, uciekaj, jest ich za dużo, no rusz dupę i wiesz, takie tam myśli po głowie mi chodzą i wtedy no po prostu uciekam. Myślę, że wtedy ci podpowiadam, żebyś też uciekała, czy coś i myślę, że sobie dasz radę i tak, no, tak to wychodzi, no.
Ale jest.
Ale zobacz, ile ja zużyłam Calamity Jane, żeby ci pomóc, żeby ci móc chociaż zreanimować. Miałam z dwieście coś, a mam siedemdziesiąt cztery plus te dwie dwudziestki.
I tak pewnie za niedługo będą pestki, więc...
No oby. Miałyśmy sobie polosować, ale jak mi się skończy Calamity Jane, ta ulepszona, to najwyżej sobie polosuję, bo chciałabym mieć blastera i będę wybredzać, ludzie. Wiem, że są fajne bronie i będzie haka i... O nie, haka! Jak ona mogła tego nie wziąć? Albo coś, ale wiecie, jak to jest, nie? Coraz ciężej, to lepiej mieć najlepsze bronie, jakie tylko mogą być.
Mhm.
Weź się chociaż trochę odzywaj, to nie moja wina, że zawsze giniesz.
Ale ja się odzywam.
Hmm.
Nienawidzę dać.
Wiedziałam, że będą w końcu pieski, to przynajmniej zarobię. Tutaj zarobię, co ja gadam. Będę miała więcej strzałów. Pamiętaj o przemieszczaniu się, bo trzeba się tutaj przy pieskach przemieszczać. Jak już gracie, radzę wam się przemieszczać, jak już są pieski. Bo one naprawdę są sprytne, nie?
Mhm. No wiem, że są sprytne, no. Ała!
No dlaczego ten granat nie wybuchnął na nich? Przecież go rzucałam po to, żeby to na nich wybuchło. Jeszcze mi się postać zbagowała. Otóż przyznaję, jednak te postacie bagują i Weronika miała rację. <laughs> Przyznaję, bo mi już ostatnio tak bagowała postać, tak się psuła.
Ty mi nie wierzyłaś. No.
No bo...
No.
Już idę.
Mm.
Chciałam dokupić strzałów. Jezus, trzy na raz zginę?
No!
Nie, nie zginęłam. Ała, zaraz zginę.
Au, ja też. <laughs>
Słychać, nie zginęłam, ale zaraz zginę. No super, ja obok niego przeszłam, a ten się na ciebie rzuca od tyłu, nie? Jeszcze na moim widoku cię chcę zgwałcić, no.
No bo one są takie głupie.
No, no, to za upokorzenie.
No.
Jak możecie tak krzywdzić moją przyjaciółkę i mnie.
Jak możecie tak od tyłu?
Zboczeńcy, no. Gin wreszcie.
Ile trzeba do ciebie strzelać?
Dobra, ja używam Calamity Jane, nie? Ja mam... <laughs> Weronika jest w furii. <laughs> Ja zresztą chyba też, bo używam Calamity Jane, mam już was dosyć. Pewnie to, pewnie to ostatni.
Skończyła mi się broń. Skończyła mi się broń.
Przeładuj.
Nie mam czym.
No dobra.
<laughs>
No.
Okej.
Jest dobrze, jest dobrze, przyznam. <laughs>
Jest lepiej.
Mam znowu pięć tysięcy.
Jej.
Hmm, a dlaczego Weronika ma tak mało rzeczy, bo niestety, ale zginęła.
A miałam.
Chciałyśmy sobie polosować, gdzie wylosowałam podwójnym. I okazało się, że jednak cała grupka jeszcze żyje i do nas przyszła. I niestety...
I ona znowu zostawiła mnie samą.
No bo chciałam ci pomóc, ale nie miałam jak. Mówiłam ci to przed chwilą, zanim nagrywałyśmy. Więc nie skarżyj, nie, nie tutaj nie obrażaj mnie i tak dalej, tak?
Nie obraz...
Bez kłótni na nagraniu.
Nie obrażam cię, tylko mówię, że nie.
Czasem się zdarza nawet takim najlepszym przyjaciółkom się pokłócić, więc zrozumcie, ludzie. Jedziemy, no racja.
No. Mnie już to pra... mnie już prawie podniosły do góry.
Mhm.
Dobra, to już mi nawet nie chodzi o kasę, tylko chciałabym daleko zajść, bo jak zwykle żeśmy dochodziły, zwykle dochodziłyśmy do dziewiętnastej, tak. Teraz jest ich mało, ale pewnie zaraz wyskoczymy.
Jak wrócimy, to będzie ich masa.
Chciałabym... No właśnie, to jest tak trochę głupio, że jak tutaj jesteśmy, to jest ich mało, ale jak wracamy, to zaraz na, na nas się rzucają całe grupki.
No. Ile nagrywamy? Możesz sprawdzić?
osiem minut.
No to spoko.
Pewnie zaraz coś od tyłu nas weźmie. Jak coś, to wykupisz pułapkę.
No. Nie! Nie zabijaj jej! Chodź! Przechodź!
No nie mogę!
Już strzelałam do nich, widzisz? Jezus Maria. Pewnie zaraz znowu zginę, tak jak wtedy.
Mogłabyś mi jakoś pomóc?
Chciałabym. Zaraz zginę.
Ale tu już nikogo nie ma. Dzięki.
Najwyżej kupię sobie nową broń. Nie wiem, czy zdążę, uwierz mi. Uff. O, wstawaj, kochana.
Bo przynajmniej będę miała broń, ale znowu muszę sobie kupić Jaggera.
Dobrze, że żyje ostatni kotek. Możesz sobie wziąć.
No właśnie! Nienawidzę was. Nienawidzę. Nienawidzę.
Czekaj, oddalę go trochę od nas.
Nienawidzę was. Ja już nie chcę, ja będę ciągle ginąć. To jest porażka. Moje życie nie ma sensu.
Bera.
<laughs>
Weź mi tutaj nie, nie bryź go, dobra?
A, i tak nic nie
Zdążę.
Ale pewnie zaraz znowu mnie zabiją.
To sobie kup broń albo Jaggera.
No właśnie, ja próbuję jakoś przejść do Jaggera, nie wiem, czy wiesz.
Odbuduj wszystko, ja ci nic nie zabieram. Mam tyle pieniędzy, że mi wystarczy na wszystko. Linda się już ogarnęła. No, good. Też dam ci je zabić, nie? Tylko muszę tutaj poczekać, aż przejdą, żeby mnie nie zabiły.
Mm. Mhm.
Okej. No Stefan, no co ty robisz?
Idę po ciebie.
No co ty nie powiesz?
A dużo powiem!
Wow, super. Bardzo się cieszę! Nie bij mnie, to boli.
Ale ja chcę cię bić.
No a co mnie to obchodzi?
Dużo.
No wow, no super. Zamknij.
Bez przekleństw, tu są dzieci.
Zajemy byś. Zajem banany. <laughs> Nie wiem już co mam gadać, ludzie.
Ho, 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 ho.
Wow.
What the hell. Już chciałam powiedzieć to drugie, ale powiedziałam what the hell.
Dobrze, dobrze. Czy ja coś mówię?
Nie.
No. Chyba sobie załatwimy.
Ale od takiego dziwnego głosu gardło boli, wiesz?
Mhm.
Nie będę zbyt często mówić z takim głosem. Ale...
Zostaw.
W sumie mogę, ale to tam...
Mogę zabić jednego?
Nie.
No ale idą na mnie dwa.
No to po co tam szłaś?
No bo chciałam to trochę polosować, ale nie wiem sama co mam teraz zrobić. Jeszcze jest coraz gorzej i chciałabym w końcu wylosować blastera. To może...
No to ja je zaraz od ciebie odciągnę i pójdziesz się polosować. A ja się będę z nimi bawić nożem.
No to... No to, ale dobra, to, to zajmij się nimi tak długo, postaraj się nimi zająć, nie?
Chodź.
A ty nie idź za mną.
Chodźcie.
No nie, kurna, no idźcie do niej!
Chodźcie ze mną! No, dziękuję.
Tylko jej nie bijcie za mocno.
O ja, ja walę, są jeszcze... Są trzy!
No to zajmij się nimi, ale nie bij, no nie tą bronią!
Dobra, jednego tylko zabiłam. Nie krzycz na mnie! Ona na mnie krzyczy.
A ty nigdy na mnie nie krzyczałaś, jo?
Ona, <laughs> ona mnie bije.
Fajnie.
Psychicznie.
Bije mnie słońce.
Ej, jed...
Słońce cię bije?
Ej, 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 uważaj tam, bo jeden kotek chyba mi uciekł.
Co? E tam!
Chyba.
Blastera dawajcie. Ja chcę blastera, ale taka jest fajna, ale wolno strzela, bym musiała sobie kupić asyst. Tyson! No dzięki, no. Chcę blastera albo czwórę guna, zlitujcie się nad człowiekiem.
A przy okazji ogarnę.
Blaster! Nie! Udało się! Udało się! Sorry. <laughs>
Ojej.
Udało się wreszcie. Jeszcze mi zostało tysiąc czterysta dziesięć lat. Dobra. Teraz przeżyjemy.
No wow.
Pan tu nie powinien wchodzić.
Wow. Chodzić.
I pan też.
I pan też. Get the fuck out.
Get the fuck out!
No chodź to, świnio śmierdząca.
O! Coś jeszcze żyje w ogóle?
No, bo mówiłam, że jeden mi uciekł.
Dobra, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Może to ten, bo do mnie nic nie przyszło, wiesz?
No, to jest chyba ten, który mi uciekł.
Kurde, szybko do windy. Ruchy, ruchy, kluchy.
Mm.
Jakby coś, to nie włączymy piosenki, bo już włączyłyśmy i w ogóle ludzie nie no.
I tak byście ją słyszeli po raz pięćdziesiąty.
Nie no, chyba po raz trzeci.
No.
<laughs> Ale sądzę, że będzie dobrze.
Yy, aha.
I tak tam w ogóle jest nie? Co aha?
Ej, przez chwilę to się nie świeciło. Ja myślałam, że jest nieogarnięta. Weszłam tutaj, przysłałam to, aby użyć teleportu i wtedy to się zaświeciło.
Bez sensu.
Coraz dłużej trzeba do nich strzelać. No co za wypierdki mamuta. Au! I tak byśmy nic nie widziały, więc...
Jakby coś kupię szybką reanimację, nie? Jak wrócimy, żeby ci pomóc w razie czego.
No. No dobra.
A ja wiesz co, nie kupuję granatów, bo to i tak tam niewiele na nich daje. Ciągle się i tak odżywiają, przychodzą nowe, więc...
No gdzie ty idziesz, Stefan?
Głupi Stefan. Stefan, słyszysz? Jesteś głupi.
No co ty nie powiesz? Dlaczego mi się tamta broń skończyła?
<laughs> Co to był za głos?
A ja mam wiedzieć.
Ludzie.
Ja czasami robię dziwne głosy, nie wiem.
No realnie jak... Jezu, sorry, ale się przestraszyłam, że cię zabiję.
Moje życie stanęło na włosku.
Dzięki blasterowi teraz przeżyjemy. A oto dowód, jak świetnie działa blaster.
No nie wiedziałam, wiesz?
Ale ja mówię do widzów!
Myślałam... O!
Giń!
Śmieciu. Albo zamknij mordę, psie, bo one się tak drążą od...
Ale pięknie wyglądasz, Stefan! Byłeś dzisiaj u kosmetyczki?
Tak.
Może było zamknięte chyba! Fuck! Dupę moją mać w oj! Chyba coś... No nie.
Co ty zrobiłaś?
Nieważne. Weź mi pomóż! Ty mi blastera!
Czekaj. Dobra. Jak mi się uda do ciebie dojść, to przyjdę!
Proszę.
Bo zaraz mnie też za...
No koniec, to koniec.
Genialnie.
Szesnasta runda, ja.
Pierdziule. A nagrywamy siedemnaście minut.
To już.
Nie chce mi się po raz pięćdziesiąty znowu przechodzić.
Nie. Dobra, chyba zawsze coś zrobimy, co nie?
No.
Ja nie.
Ale to jest siedemnaście minut, nam się nie opyla.
Stefan. Why? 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 Jezus Maria.
Co my wyprawiamy? Co my robimy ze swoim życiem?
Marnujemy je na jakieś gry, a i tak tego nikt nie oglądnie.
A, powinniśmy się uczyć. Czy coś, cokolwiek. A, a siedzimy tu dla was i robimy dla was filmy.
A wy nawet nie komentujecie, gdy was o to prosimy.
I nawet nikt tego nie ogląda. Takie grzechy.
Dobra, wiesz co, może ludzie mają już dosyć naszych krzyków.
Stefan. Stefan!
Stefan, no co ty robisz?
Zabiłem was!
Ja tak w ogóle to nie dokończyłam. Powiedziałam, zanim umarłam i zapytałam się Stefana, czy był u kosmetyczki, bo pięknie dzisiaj wygląda, a on powiedział, że tak. No to Stefan, to co? Gul.
Zamknięte było?
No, zamknięte było? Chyba się tam nie przedostałeś, albo sprzedawca cię zastrzelił, co?
No, pewnie tak. Bo mordę ma dalej taką samą brzydką.
No.
Taki brzydki Stefan. O, zgasiłam mu oczy.
Zamknęłaś mu jego powieki. Wiesz, tak jak to robią ludzie, gdy ktoś ginie, nie?
Zgiń.
To zamykają mu, wiesz, tak oczy, tak, te powieki tak na dół lecą.
No.
Tak, no to zamknęłaś mu oczy.
Tak.
Już na zawsze. Już nigdy, już nigdy nie przejrzy na oczy.
Dałam mu odejść. Tak.
Jakby to...
Dałam mu umrzeć.
Odgulaś.
Nienawidzę cię, Stefan.
Taka... Ta miłość nie ma przyszłości, Stefan.
A!
Za bardzo.
Ten związek nie ma przyszłości, Stefan.
To koniec.
Jesteś zbyt agresywny.
Za dużo kolegów,
Masz za dużo przyjaciół.
z którymi mnie zdradzasz.
No chodźcie, Stefany, głupie. Głupie.
Głupie, jest głupi, głupcze.
Głupcze.
Głupi, głupcze. <laughs> O matko, sorry. To był tekst Mandzia.
My czemu zwykle na tekst to ten? Bo nie mamy własnych, bo jesteśmy za głupi, a żeby wymyślić swoje własne teksty.
Pomóżcie widzowie nam.
No super, mogłam go zabić na hita, ale nie zdążyłam, bo nie trafiałam w niego, tylko w te głupie deski, które mi przeszkadzają wciąż.
Ojej, taki przykład. Max
Głupi jesteś!
Głup głupku.
Miałaś to nie gadać.
Co?
Miałaś to nie gadać.
Wiem.
To gadaj.
A! Ja głupi? Czemu? Czemu uważasz, że a, ja jestem głupi? Dlaczego? Dlaczego? Za jakie grzechy? A! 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 A!
A! Skąd ty? What the fuck?
A!
Nie gin. Nie umieraj, uciekaj.
Uwaga! Granat rzucony. Chyba.
Rzuciłam granaty. Max Ammo!
Tam jest Max Ammo. Ojej! A! A! A!
<laughs> Weronika, się zaś. Ja pierdzielę, co to miało być?
No wiesz. A ja nie wiem. Ja nie wiem. Pomóż mi.
To jest czwarta runda, musimy...
Pomóż mi, moja psychika umiera.
Pomóż mi, Stefan, chociaż tak strasznie cię nienawidzę, a nasza miłość nie ma przyszłości, to pomóż mi.
Nie pomogę ci, bo cię nie kocham.
Dlaczego? To nie musisz mnie kochać, zostańmy przyjaciółmi.
Nie.
No,
Chyba, chyba wolałbym umrzeć niż być twoim przyjacielem.
dlaczego nie chcesz zostać moim przyjacielem?
Bo cię nie lubię. Ej, Emi, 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 Emi!
Czego?
Au! Zaczął biegać. Idziemy dalej, czy nie?
No brawo, ja nie chcę zostać zaraz będą pies.
Dobra, no to chodź. Otwieram pierwsze drzwi. Ty otwierasz drugie drzwi.
Dobra.
I kupujemy sobie broń i zabijamy pieski. Ale ja chcę zabić Stefana w ciebie. Bo ja będę miała tylko tysiąc.
Mm, dobra. Dobra.
Hmm. No było tak dobrze, miałam lasera. Cieszyłam się jego supermocą.
A ja miałam go zabić.
Ale ja nawet nie trafiłam w niego.
Mhm.
A w sumie nawet jak trafiłam, to nie dostałam kasy. No <laughs> serio, nie widziałam, żeby się plus dziesięć wyświeciło. Chodź, idziemy tu, bo tu jest dużo miejsca.
Ale ja nie chcę.
Tu jest więcej miejsca niż tam.
Nie dojdę.
Dojdziesz.
Albo pamiętasz wtedy? Zanim pieski przyjdą.
Dojdą. Uuu, się wydarła z nich.
Wow!
What the fuck?
What the fuck?
Are you kidding me?
Au!
What the fuck, dog?
Psej!
<laughs> Jak to wyglądało? Jakby to widziała, tak stoisz w miejscu, nagle upadasz jak na M S P jest ta animka, nie?
No.
<laughs> Wiesz, tak, to mniej więcej tak wyglądało. Zostaw! Może zdążę.
Idę w stronę światła. La, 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 la.
Jakoś nie widać na tym ekranie tego światła.
La, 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 la.
Pomóż mi.
Śpiewam arię, bo się bawię. La, la, la. Dobra, jest dwadzieścia cztery. Skończmy tą porażkę.
Dobra, koniec. Nagrywamy następny tam jakoś tam. Kiedyś tam nagramy następny. Czekaj, pożegnanie!
Dobra.
No, kochamy was i zróbcie to dla nas.
No. No.
W następnym odcinku będziemy więcej gadać do Stefanów, bo załamałyśmy się psychicznie.
Ta po naszych pięciu próbach przejścia i potem koniec, i koniec życia i w ogóle. Weźcie mnie stąd. O, zakończymy na tym, co wygląda jak woda.
To jest wanna.
Tak, dobra. A więc jak widzicie, to jest taka wanna, nie? I każdy like to jest umycie jednego Stefana. Pomóżcie tym biednym Stefanom.
Tak, one są brudne, one chcą być wreszcie czyste, a kosmetyczka ich nie wpuściła do budynku.
No właśnie, więc każdy like to jest...
Pomóż, pomóż ten, pomoc Stefanowi.
Tak. A więc...
Żegnajcie, kochani, lajki i bla bla bla.
I komentarze, proszę, błagamy was.
<laughs> Pa!
Pa, pa!